Spójrzcie, teraz za mną jest taka kolejka. Tutaj schabowego z kapustą zasmażaną i ziemniaczkami. Dużym plusem tego kempingu jest to, że możemy sobie tutaj kupić drzewo i rozpalić ognisko. To jest część, w której jest dostępny prąd. Tutaj za sklepem, za przystankiem autobusowym mamy kolejny parking, aby zostawić sobie właśnie autko. Gdzie tutaj jest nasze autko. A tak wygląda nasz wieczór. Witajcie ponownie. Jeśli oglądacie nasze filmy na bieżąco, to wiecie, że właśnie zeszliśmy z Połoniny Wetlińskiej i w tym filmie pokażemy Wam obiad w restauracji, na którą się zdecydowaliśmy i kemping, na który się wybieramy. Jeszcze tam nie mamy zarezerwowanego miejsca, ale mamy nadzieję, że jest już po weekendzie sierpniowym, tym długim, i nie będzie problemu z noclegiem. A teraz idziemy do restauracji Paweł nie całkiem święty. Nie ma dużej kolejki, za chwilę będziemy wchodzić, więc spoko. Tutaj mamy menu. Oprócz tego, co jest w karcie, dzisiaj zupą dnia jest grochówka. I jeszcze mamy tutaj takie tygodniowe menu, że codziennie jest coś innego dodatkowo. I dzisiaj na przykład są to knedle z owocami, ponieważ mamy wtorek. Mamy tutaj na przykład tatar ze śledzia w cenie 33 zł. Mamy zupę borowikową z czosnkowymi grzankami w cenie 29 zł, zalewajkę żurek za 26. No i dzisiaj właśnie zupą dnia jest zupa grochowa. Sałatki. Mamy kremowy makaron z kurczakiem za 47, gołąbki bojkowskie z sosem śmietanowo-cebulowym za 44, wędzony oscyp smażony z żurawiną i z jabłkiem za 31. Tutaj są dodatki, no i oczywiście dania główne. Na przykład tutaj schabowy z kością z dodatkami za 49, burgery za 57, więc teraz coś wybieramy. Zamówiliśmy sobie taki dzbanek kompotu. Już tutaj sobie rozlaliśmy do szklaneczek. Taki litr kompotu kosztuje tutaj 25 zł. Przyszły nasze dania obiadowe. Ja mam tutaj schabowego z kapustą zasmażaną i ziemniaczkami, a Bartek ma pół metra żeberka. Z pire ziemniaczanym i z buraczkami i do tego tutaj sosy. Zjedliśmy bardzo dobry obiad, za który zapłaciliśmy 132 zł za wszystko. I szczerze, mieliśmy ogromnego farta, bo spójrzcie, teraz za mną jest taka kolejka, a gdy my przyjechaliśmy, nie było w sumie nikogo. Teraz ruszamy na kemping, więc zaraz zobaczycie, jak wygląda kemping w Ustrzykach Górnych. Dojechaliśmy do Ustrzyk Górnych. Za dosłownie 650 metrów będziemy na kempingu.
Tutaj, po lewej stronie mamy wjazd. Kemping PTTK. I tutaj mamy bar i recepcję. Idziemy załatwić wszystkie formalności. Znaleźliśmy sobie już miejsce, zaparkowaliśmy sobie tutaj, jeszcze się nie rozkładamy, najpierw idziemy się rozliczyć. Tutaj nie ma parcelek, każdy po prostu staje sobie gdzie chce. My wybraliśmy to miejsce, a teraz idziemy do recepcji. I za chwilę pokażę Wam, jak wygląda cały kemping. Tutaj na wjeździe jest recepcja, do tego mamy tutaj możliwość zakupienia sobie na przykład pizzy, piwka lanego lub butelkowego. I tutaj tak wygląda początek kempingu. Zaraz się przejdziemy po całym, kierując się tutaj od recepcji bezpośrednio w prawo. Mamy tutaj takie już małe miejsce, gdzie możemy sobie usiąść. Tutaj na krzesełkach, na ławeczkach właśnie wypić piwko lub zjeść pizzę, ewentualnie coś innego tutaj zakupić w barze. I już tutaj jest część kempingu, gdzie możemy sobie postawić auto. A na wprost mamy tutaj miejsce, gdzie możemy sobie nalać czystej wody. Tu jest ten punkt, a w tym budynku znajdują się sanitariaty. Po tej stronie są męskie, a po drugiej stronie są damskie, więc najpierw pokażę Wam, jak wyglądają sanitariaty, a później reszta kempingu. Tutaj mamy możliwość pozmywania swoich naczyń. Możemy sobie, widzicie, tutaj ktoś sobie podpiął lodówkę swoją turystyczną. Możemy tutaj skorzystać z czajnika. I tu jest przejście do łazienek damskich. Tutaj w pierwszym pomieszczeniu mamy umywalki i lusterka. Zobaczcie, tak to wygląda. Idziemy dalej. Kolejno tutaj mamy toalety. Tak wyglądają toalety, jest ich tutaj 6. Dodatkowo trzeba zaznaczyć, że przy rejestracji dostajemy jeden papier toaletowy za darmo, taki pakiet startowy. Pozostały już trzeba sobie dokupić. A tutaj mamy prysznice. Jest 4 prysznice. Tak wyglądają. Są one tutaj w cenie kempingu. Niestety, jak sami widzicie, przy suszarkach pisze, że jest awaria, więc nie będzie można z nich skorzystać. I przejdziemy tutaj wokół. I tutaj mamy męską część. Wygląda tak samo, więc nie będziemy tam wchodzić. Tutaj są domki i już miejsca, gdzie można sobie właśnie postawić autko lub namiot. Zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. Ale trzeba zaznaczyć, że są to miejsca tutaj bez przyłączenia do prądu. W tej części niestety go nie będzie.
Tutaj jest część namiotów, no i nasz fort stoi tu na początku przy drodze. No i tutaj po drugiej stronie, a za tymi drzewami płynie rzeka. Może nawet jest tutaj do niej zejście, zaraz zobaczymy. Jest tu jakaś bramka, więc może uda nam się zejść. O, patrzcie, super to wygląda. Tutaj nawet ktoś sobie siedzi w tym momencie. Może później się tu jeszcze wybierzemy na spacerek, ale na pewno pójdziemy jeszcze zobaczyć tutaj fragment miasta, żebyście mogli zobaczyć, jak wyglądają Ustrzyki Górne. A teraz wracamy na kemping. Tak naprawdę jest tutaj po prostu przejazd wokół, jedna droga, jedna alejka, że tak powiem. I można sobie stawać po prawej i po lewej stronie. Jak sami widzicie, obecnie jest tutaj sporo miejsca. Dużym plusem tego kempingu jest to, że możemy sobie tutaj kupić drzewo i rozpalić ognisko. Więc fajnie, to jest naprawdę dużym plusem. Spójrzcie sami, tutaj mamy palenisko i na przykład stolik i huśtawkę obok, pod drzewem. Tutaj wszędzie są miejsca, żeby się porozbijać. Tak jak wspominałam, nie ma tu wyznaczonych parcelek. Każdy staje gdzie chce. Jeżeli chodzi o koszt, to jest to cena 40 zł za campervana i po 20 zł za osobę. Jeżeli ktoś chce prąd, to może stanąć tutaj w tej części wzdłuż, aż do recepcji. To jest część, w której jest dostępny prąd. Samo przyłączenie do prądu to koszt 40 zł za dobę. I z tego, co już pytaliśmy na recepcji, no to właśnie po tej stronie prąd działa, a niestety po tej, nawet mimo że są tutaj te gniazdka, to niestety ten prąd tutaj nie działa, więc bardziej pewne jest to, że będziemy go mieli po tej stronie. My z tego zrezygnowaliśmy, ponieważ nie było tutaj żadnego fajnego, wolnego miejsca, a chcieliśmy mieć jeszcze odrobinę słońca, więc pojechaliśmy na tą część bez prądu. No jak sami widzicie, na wprost mnie tutaj jest recepcja. Bartek już na mnie czeka, więc kemping, jak widzicie, nie jest duży, ale ma taki swój klimat tutaj. Tutaj przy recepcji właśnie z tyłu też jest takie miejsce, że można sobie tutaj wjechać autem i znaleźć jakieś odpowiednie dla siebie miejsce. Dużym atutem tego miejsca jest to, że oprócz tego baru tutaj, który jest na terenie kempingu, tuż obok znajduje się hotel PTTK i tam również jest restauracja, plac zabaw, więc teraz idziemy tam, żeby Wam go pokazać. Wystarczy tutaj z kempingu, właśnie za recepcją, obok tych domków, przejść na drugą stronę.
Cały ten plac należy właśnie do PTTK. Tutaj mamy huśtawkę, miejsce na ognisko, stoliczek. Także fajnie to wszystko wygląda, jest zorganizowane. Po krótkim spacerku od kempingu oczywiście tutaj jest już malutki plac zabaw, jest piaskownica, jakaś zjeżdżalnia, huśtawka. A nad samą rzeką znajduje się tutaj scena. W weekend, tutaj w ten weekend sierpniowy chyba były tutaj jakieś imprezy organizowane, z tego co widzieliśmy stare plakaty. A teraz jest tutaj cisza i spokój. Tutaj jest bar, ale chwilowo jest, widzę, zamknięty. Nie wiem, czy to funkcjonuje jeszcze, czy nie. Tu również jest miejsce na grilla i na ognisko jest palenisko. Idziemy tutaj do góry, zobaczymy, jak wygląda tutaj sauna i czy to w ogóle działa. I jak widzicie, tutaj właśnie mamy saunę i balię, ale nie ma tutaj nikogo, więc chyba trzeba byłoby pytać o to w recepcji. A my idziemy dalej. Jeszcze odnośnie właśnie kempingu, no to chyba nie zaznaczyłam tego, że przy recepcji znajdują się kosze na śmieci i jest też właśnie prośba o segregację śmieci. I na przykład jeżeli ktoś nie ma swoich worków, no to również na recepcji może je otrzymać. Także tutaj jest właśnie nacisk kładziony na to, żeby dbać o segregację. Wyszliśmy na główną ulicę i tutaj właśnie możecie teraz zobaczyć hotel PTTK, który należy właśnie do całego tego obiektu tutaj i również właśnie tu jest restauracja. Jest też dosyć duży parking tu, więc spokojnie można sobie przyjechać. A naprzeciwko mamy miejsce, gdzie możemy sobie kupić kawę na wynos. Jest to fajnie zrobione, ponieważ to miejsce powstało ze starego retortu. Kiedyś w tym było wypalane drewno, a teraz ktoś sprzedaje w tym kawę. Także fajnie. Od wyjścia z kempingu skierowaliśmy się w prawo i już tutaj dosłownie po kilku metrach mamy pierwszą karczmę. Jest to zajazd pod Caryńską, więc tutaj już można sobie coś zjeść. Tak to wygląda. Ogólnie trzeba zaznaczyć, że Ustrzyki Górne jest to bardzo mała miejscowość. Znajdziemy tutaj kilka restauracji, parkingów i miejsc, z których możemy ruszyć na szlak. Z tego faktu również my tutaj właśnie przyjechaliśmy dzisiaj, żeby jutro łatwo nam było ruszyć na Tarnicę. Więc no niestety nie znajdziecie tutaj zbyt wiele atrakcji, ale jest to bardzo fajna wypadówka. Tutaj mamy na środku znak, jeżeli chodzi właśnie o szlaki, plus do tego przystanek, z którego można pojechać sobie gdzieś busikiem. Na Tarnicę mamy 3 godziny 15 minut, ale możemy stąd jeszcze iść właśnie na Wielką Rawkę 3,30, Brzegi Górne 3, Połoninę Caryńską 2,15. Także tak to wygląda. A my idziemy zobaczyć, co tu jeszcze jest wokół.
Mamy tutaj również budki z pamiątkami. No i kolejny mały sklep spożywczy. I nie mamy magnesu z Ustrzyk Górnych. Musimy sobie coś właśnie wybrać zaraz. Kupiliśmy sobie taki magnes i taki bryloczek i za to zapłaciliśmy 24 zł. Po 12 zł za sztukę. Tutaj za sklepem, za przystankiem autobusowym mamy kolejny parking, aby zostawić sobie właśnie autko. Tutaj płynie rzeka Wołosaty i to właśnie nad nią położony jest kemping tam dalej. Jeśli poszlibyśmy tam dalej prosto, to po lewej stronie możemy zobaczyć strażnicę, ale my nie będziemy tam szli. Wracamy teraz powoli na kemping. Może napalimy sobie jeszcze ognisko dzisiaj, zobaczymy. Spójrzcie na to. Za taką taczkę drzewa zapłaciliśmy 40 zł i teraz jedziemy sobie z nią pod nasze autko i tam mamy miejsce i będziemy sobie palić później wieczorem ognisko.
Będzie klimacik.
Tak, zrobimy sobie taki mały nastrój. Oczywiście ja będę się tylko przy nim grzała. Od palenia i dbania o ognisko jest tutaj Bartek.
Wzięliśmy sikierki, nie?
Nie, siekierki nie mamy. Spójrzcie, tak wygląda nasze miejsce na ognisko. Bartek już przygotował. Teraz się rozkładamy, a palić będziemy za jakąś godzinkę albo dwie. Tyle drzewa mamy za 40 zł. Tutaj sobie siedzimy. Do tego mamy lane piwko tutaj z baru, plus jeszcze serki, które nam zostały z dzisiejszych zakupów w bacówce. I tak spędzamy sobie dzisiejszy wieczór. My z Wami się dzisiaj żegnamy. Teraz będziemy sobie tutaj odpoczywać i zapraszamy Was do oglądania innych naszych filmów, lajkowania, komentowania i subskrypcji naszego kanału. Pa!